No witajcie serdecznie. <laughs> Słuchajcie, yy, jestem dzisiaj z wami dlatego, że jestem pod wrażeniem wczorajszej aktywności naszego polskiego obrońcy. Wiecie, o kim mówię? Janek. Janek, tak, Janek. Tak jak Janek nasz, nas rozsławił, był nadzieją w przepięknym serialu, tak teraz Janek świetnie gra w Rzymie. No ale to bajka. Słuchajcie, nie wiem, czy to czasami nie jest jego pierwsza bramka na poważnym, w poważnych rozgrywkach. Kapitalnie wczoraj przeciwko Panathinaikosowi na wyjeździe, na bardzo takim <laughs> stadionie, jeszcze takim niedokończonym, czy też prze, przebudowywanym. Rewelacyjnie, no przecież ta, ta bramka Janka Ziółkowskiego było, było coś pięknego. Ja, słuchajcie, ja, ja naprawdę jestem pod wrażeniem, bo to było coś takiego, że to jest taka chęć, chęć walki o piłkę. To jest chłop, który ma swój wzrost, tam ponad metr dziewięćdziesiąt, przesunięty w końcówce meczu, żeby ratować sytuację do ataku i on jeszcze macha ręką, że on gotowy jest i ten mu rzuca i on pokazuje, co z tą piłką powinno się zrobić. Także wiecie, no z jednej strony można się zachwylać Pietuszewskim, Pietuszką, Pietunio, wszystko fajnie, no ale też popatrzmy, że mamy naszego Ziółkę, Ziu, Ziu, Ziółeczko, Ziółkowski. To jest no, kapitalnie, że to jest zawodnik, który jest szyty na miarę. Szyty na miarę. Na miarę zawodnika, który o wysokim wzroście, a było takich w historii e, kilku, no decyduje o losach spotkania. Przecież to spotkanie było już przegrane. A Ziółeczek, Ziu, Ziółkunio, no kapitalnie to zrobił. Jeśli ktoś z was nie widział, ja naprawdę za, zapraszam do, do tego, żeby się przyjrzeć temu, bo akcja była przepiękna, czysta, yy, taka z takim, z takim polotem, bo to trzeba mieć. To Ziółko to ma. Musi się tam znaleźć. On wiedział, on, on, on po prostu chciał tylko, jemu brakowało tylko piłki, żeby ktoś mu wrzucił piłkę, bo on po prostu miał już w głowie rozpisane, co on i jak powinien się zachować. Bez piłki. Ale dajcie mu tylko piłkę. I on po prostu to zrobił. I to mi się podoba. Bo już było minus trzy, a zrobiło się, że plus jeden. No to jest coś pięknego. I dlatego takich piłkarzy będziemy promować. Tutaj na kanale. Najprawdziwsza prawda w futbolu. Są różne kanały, słuchajcie, o piłce, ale jedyna, najprawdziwsza. Nie ma, nie ma jakby innej prawdy. Nie, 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 nie ma, bo mówię, są kanały różne. Tutaj jest jakby, tu jest jakby creme de la creme, coś takiego. Tu jest jakby, no prawda O Jezu, jak to mówię, to się wzruszam, naprawdę. Na, naprawdę, Najpra- na, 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 na najprawdziwszą prawdę. Cieszę się naprawdę, że mam taki piłkarza. A wiecie, dlaczego się cieszę? Już zbliżam się do marca. No i zostawić takich dwóch młodych, dwóch chcących grać w piłkę, w piłką, piłką w piłkę. Ja jestem spokojny. Ja jestem spokojny. I życzę Wam również tego spokoju na dzisiejszy dzień. Ja Was serdecznie pozdrawiam. Jeżeli Wam się spodobało, no to jak to mówi szanowny redaktor, zalajkujcie. Jeżeli Wam się nie spodobało, to napiszcie. Może coś poprawimy. Może po prostu jakieś przemyślenia wprowadzę. Może coś przeanalizuję. Może nie tak. Może nie taka mimika. Może nie takie tempo rozmów. Może nie taki, nie taki, nie taki ton głosu. Może coś Wam przeszkadza. Ja otwieram kartę. Ja jestem czystą kartą. Ja jestem czystą kartą. Ja chcę dopiero być zapisaną kartą dzięki Wam. I za to Wam serdecznie dziękuję, że jesteście ze mną na tej nowej drodze w dwa tysiące dwudziestym szóstym.